Cześć robaczki, z tej strony Mieszko Eichelberger, jestem zoopsychologiem i od prawie 10 lat pracuję z kotami. Jak wiecie, jedną z podstawowych rzeczy, którą kot potrzebuje, żeby być zdrowym psychicznie i fizycznie, to jest aktywności fizyczne i aktywności intelektualne. O czym bardzo często, niemal w każdym filmiku, niemal na każdym live'ie, niemal w każdej rozmowie z Wami podkreślam, że kot potrzebuje dużo aktywności fizycznych, tych trochę mniej, ale właśnie aktywności węchowych, intelektualnych, tych trochę więcej. I nie wiem, czy wiecie, ale najczęstszą odpowiedzią z Waszej strony jest to: Mieszko, no ale mój kot nie chce się bawić. Czemu mój kot nie chce się bawić? Mieszko, czemu mój kot nie chce się ze mną bawić? Tylko jakby mam wrażenie, nie zwracacie uwagi na jedną rzecz. Kot ma pewnego rodzaju instynkty, które wynikają z zachowań, jakby te instynkty wynikają z jakby przeniesienia tych zachowań w genach po dziadkach, pradziadkach, po rodzicach tego kota. A zachowania tych dziadków, rodziców i tak dalej wynikają z odziedziczenia po dzikich przodkach kota domowego. Więc zachowania związane z polowaniem, wypatrywaniem ofiary, atakowaniem, zabijaniem i tak dalej, to są rzeczy, które są zapisane w genach. Każdy kot będzie się bawił. Kwestią jest to, czy od kocięcia, jak kot jest czy z hodowli, czy po prostu urodził się w domu i nie jest z hodowli, ale urodził się i był pod opieką matki i rodzeństwa, czy matka spędziła z nim odpowiedni czas, czyli minimum 14, minimum 12 tygodni, a rekomendowane nawet 16 i więcej tygodni spędzonych z matką i rodzeństwem. I czy człowiek dał w tym okresie wczesnej socjalizacji kotu tyle rzeczy, tyle zabawek, tyle nowości, żeby kot mógł się z różnymi rzeczami zapoznać i potem, żeby mógł ten schemat jakby tego, czego nauczył się od mamy w kocięctwie i od rodzeństwa, żeby mógł to potem ten schemat powielać, modyfikować i zmieniać w dorosłym życiu. Jeżeli kociak pochodzi z ubogiego środowiska, ubogo wychowany, lub po prostu matka była zbyt młoda, nie zajęła się miotem albo zajmowała się miotem słabo, po prostu wpłynie to na to, jak to zwierzę będzie postrzegało rzeczywistość, ale także zabawę. Czyli socjalizacja pierwotna, czyli jeżeli weźmiecie kota niewiadomego pochodzenia, weźmiecie kota, który został odrzucony przez matkę, czy po prostu został zbyt wcześnie od tej matki odebrany, to możecie się spodziewać, że wasz kot będzie miał problemy z zachowaniem związanym z zabawą.
Jeżeli środowisko, w jakim się wychował, było ubogie w aktywności i zabawy, to też może mieć problemy z zabawą. Ale jednym z głównych czynników, które wpływają na to, że kot się bawi lub nie chce się bawić, jest to, czy robimy to z nim codziennie. Czy proponujemy różne aktywności codziennie, czy proponujemy różne zabawki, czy proponujemy różne nagrody, czy wchodzimy z kotem w interakcję związaną z zabawą. Jednego dnia bawimy się na łóżku, drugiego dnia bawimy się na krześle, trzeciego dnia przestawiamy stolik i krzesło, przykrywamy ręcznikiem, czwartego dnia robimy tunel, piątego dnia modyfikujemy okolice drapaka i tam z kotem się wspinamy. Szóstego dnia robimy tor biegowy po mieszkaniu, siódmego dnia robimy rajd po półkach. Codziennie aktywności fizyczne i intelektualne powinny się zmieniać, żeby kot miał potrzebę zaangażowania się i wchodzenia w taką interakcję. Z reguły koty nie chcą się bawić, bo je zaniedbujemy, bo nie skupiamy uwagi na jego potrzebach wysiłku fizycznego, wysiłku intelektualnego, nie wciągamy kota w cykl łowiecki. Cykl łowiecki jest bardzo, ale to bardzo ważny i jego elementem po tym zabawie fizycznej, psychicznej są posiłki i tak dalej. Angażujemy kota jedzeniowo, ale codzienna stymulacja fizyczna i codzienna stymulacja intelektualna, węchowa jest podstawą, żeby kot chciał się bawić, żeby chciał się uczyć. Kot musi być do czegoś zachęcony, coś musi być mu przedstawione. Jeżeli na początku nie reaguje, to trzeba mu to może przedstawić w innym miejscu, z innym przysmakiem, w innej częstotliwości. Czasami do jakiejś zabawki, czy do miejsca na zabawę kot potrzebuje podejść raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Kot potrzebuje być zachęcany. Kot powinien być zaskoczony czymś, powinien mieć dokładane czasami trudniejsze rzeczy, czasami łatwiejsze rzeczy. Kot powinien być angażowany ze strony człowieka, dlatego jest tak bardzo ważne, żeby to człowiek wchodził w interakcję z kotem i dawał mu propozycję, a nie po prostu rzucał zabawkę, baw się sam. Zabawa samemu nie jest efektowna, nie jest skuteczna. Kot potrzebuje stymulacji zewnętrznej ze strony nas, człowieka. Możecie oczywiście opowiedzieć, jak wy się bawicie z kotami, jakie macie propozycje dla swoich kotów i może inni obserwujący też skorzystają na waszych propozycjach. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że się materiał przydał. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pamiętajcie, dbajcie o siebie i o swoich podopiecznych. Widzimy się w kolejnych materiałach.